Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski TV. Dzisiaj będę mówił o tym, kto rządzi w masonerii, czy ci, których Jan Paweł II no nie do końca zasadnie nazywał starszymi braćmi w wierze, czy ktoś inny. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania, zapraszam do zadawania pytań, najlepiej w mailach. Ten temat pojawił mi się w wyniku pytań ze strony widzów. Kilka było takich pytań, kto rządzi w masonerii i że rządzą starsi bracia w wierze, to takie sugestie mieli różni moi słuchacze na różnych moich wykładach, czy czytelnicy w mailach. W pewnym momencie wypracowałem sobie odpowiedź na to pytanie. Ten moment był związany z poznaniem przeze mnie biografii, szczegółowej biografii Cecila Rhodesa. No i teraz trzeba by opowiedzieć parę słów przynajmniej o Cecilu Rhodesie. Zacznijmy od tego, że no był sobie taki młody chłopak, miał 16 lat, nazywał się Cecil Rhodes i podjął decyzję, ktoś by powiedział, że wariat, prawda? Podjął decyzję, będę najbogatszym człowiekiem na świecie. Wariat, dziecko, głupi, no ale okazało się, że tą decyzję, znaczy ten plan, ten cel zrealizował. Został najbogatszym człowiekiem na świecie, przypłacił to życiem, bo zmarł przed 50 i jak wszystko na to wskazuje, z przepracowania. W każdym razie osiągnął cel. I osiągnął nie tylko ten cel, dlatego że no on pojechał do Afryki, tam zaczął robić różne interesy, głównie w związku z diamentami. Stał się w pewnym momencie właścicielem kopalni diamentów, ale wszystko szło tak powoli, bo w tej kopalni tych diamentów nie było dużo. Prawda? Trzeba było przesiewać dziesiątki, setki ton ziemi, żeby znaleźć te diamenty. I takim kluczowym momentem dla niego był pewien pomysł. I teraz, jak czytałem biografię Cecila Rhodesa, to doszedłem do wniosku, że faktycznie człowiek może osiągnąć wszystko w życiu, co chce, jeżeli naprawdę się uprze i jeżeli będzie konsekwentnie ten plan realizował, bo Ten upór, upartość Cecila Rhodesa w tym momencie, w momencie tego pomysłu się ukazała. On wymyślił, znaczy zobaczył u rolników białych w Afryce Południowej taką maszynę, która nie wiem, do czego służyła. Podejrzewam, że służyła do tego, żeby oczyszczać ziemię z licznych kamyków, kamieni. To była maszyna rolnicza i zdobycie jej nie było trudne, tylko był jeden problem, że to była Afryka Południowa, a takie maszyny, najbliższy punkt sprzedaży był w Wielkiej Brytanii, XIX wiek. I sprowadzenie takiej maszyny to trzeba zamówić, oni musieli ją zrobić, przysłać, dowieść, no to trwało jakieś 12 miesięcy. No więc Cecil Rhodes doszedł do wniosku, że kupi tą maszynę od tych rolników, poszedł do nich i im zaproponował, a oni powiedzieli nie, ta maszyna nam jest potrzebna, za żadne pieniądze panu nie sprzedamy. Tym bardziej, że no, nie proponował jakichś złotych gór, tylko no, jakąś rozsądną, opłacalną cenę. I jak oni mu powiedzieli nie, to on zaczął spać u nich na terenie gospodarstwa. Wstawał rano, pomagał im we wszystkich czynnościach i wciąż ich męczył. Sprzedajcie mi tą maszynę, sprzedajcie. Karmił kury, przerzucał gnój, czyścił konie i sprzedajcie, sprzedajcie, sprzedajcie. No i to trwało, już nie pamiętam ile, bo dosyć dawno czytałem tę biografię, ale nie, znaczy nie bardzo długo, <coughs> powiedzmy, że miesiąc. I w końcu oni się załamali, sprzedali mu tą maszynę, no i zaczął ona przez nią przepuszczać dziesiątki ton ziemi i w ten sposób szybko się wzbogacił. I później 20 godzin na dobę pracował latami, żeby ten majątek pomnażać, żeby zostać tym najbogatszym człowiekiem na świecie. Zauważmy, że jedno z państw afrykańskich ma nazwę od jego nazwiska Rodezja. Cecil Rhodes, Rodezja. I osiągnął <coughs> ten poziom bogactwa i te pieniądze zaczął w specyficzny sposób wydawać. Ale miał czas nie tylko na tą ciężką pracę, bo jeździł też do Anglii, na Oxford, chciał koniecznie skończyć studia w Oxfordzie i tam się zetknął z nacjonalistami brytyjskimi, którzy byli zarazem masonami. I stał się masonem. Był masonem nacjonalistą anglosaskim, tak to można precyzyjnie określić. I no, jako mason to wiadomo, jakie miał poglądy, typowo <laughs> masońskie, masoneria rytu szkockiego, klasyczna, ta czysta masoneria. Natomiast jako ten nacjonalista anglosaski, no, uważał Anglosasów za najwyższą rasę na świecie, rasę, która jest o wiele, której przedstawiciele są o wiele więcej warci niż przedstawiciele wszystkich innych ras. Mówił coś, powtarzał coś takiego, co my znamy skądinąd. Mówił, jeżeli ktoś zabije przedstawiciela rasy anglosaskiej, to żeby to wyrównać, to trzeba by zabić 100 reprezentantów tej nacji, którą reprezentuje zabójca. Prawda? My to znamy, przypomnę, z niemieckiego ujęcia w czasie II wojny światowej, gdzie jak Polak zabił Niemca, to później Niemcy zabijali w odwecie 100 Polaków. I jako mason doszedł do wniosku, że no celem ostatecznym masonerii jest doprowadzenie do tego, żeby powstał rząd światowy, ale już nim się ten cel osiągnie, to w ścisłym kierownictwie masonerii, ale nie tylko w ścisłym kierownictwie masonerii amerykańskiej, cały czas myślał o amerykańskiej, to ciekawe, <clears throat> powinni być sami Anglosasi i w lożach też powinni być sami Anglosasi. I teraz pierwszy wniosek, który wyciągnął, to no nie może być innych nacji, ale przede wszystkim nie może być tych, których Jan Paweł II nazywał starsi bracia w wierze. I swój majątek podzielił na dwie części, mniej więcej takie same. Jedną część przeznaczył na to, żeby, co ciekawe, prawda, żeby skuteczna była komunistyczna rewolucja w Rosji. Olbrzymie pieniądze od niego na to poszły. Drugą część przeznaczył na to, żeby doprowadzić do tego, aby w masonerii amerykańskiej dominowali Anglosasi, żeby w przyszłym rządzie światowym byli sami Anglosasi. I jak to zrobił? Znaczy, no oczywiście przed śmiercią jeszcze powołał fundację, w której umieścił ten swój majątek. Nie miał żony, nie miał dzieci, nie miał na to czasu i ochoty. I jak zmarł, no to ta fundacja, te pieniądze dalej płynęły tak, jak on sobie tego życzył. I zauważmy, że w Stanach Zjednoczonych to doprowadziło w pewnym momencie do tego, że faktycznie Anglosasi zaczęli dominować w lożach. To nie był za długi okres, ale był taki okres. Wtedy powstała loża B'nai B'rith, prawda, bo ci starsi bracia w wierze zostali wyeliminowani z lóż amerykańskich. Wtedy, zauważmy, w Stanach Zjednoczonych panowało takie przeświadczenie jakby pozamasońskie, że rządzić powinny WOSPy, White Anglo-Saxon Protestant, a protestanci, te wspólnoty protestanckie, one w znacznej mierze już były wtedy zdominowane przez masonów. I co ciekawe, tą sprawę jakby odświeżył, przypomniał społeczeństwu Mel Gibson, który jak zrobił film Teoria spisku, to potem udzielił wywiadu. Znowu, jak dla nas zaskakujące, Mel Gibson, tradycyjny katolik, udzielił wywiadu Playboyowi i dziennikarz Playboya zadał mu pytanie, no ten pana film Teoria spisku, z którego wynika, że wszystkim trzęsie masoneria i wszędzie jest masoneria, we wszystkich tych najwyższych władzach Stanów Zjednoczonych, to oczywiście taka bajka. Na co Mel Gibson odpowiedział nie, to nie bajka, to prawda. I dziennikarz powiedział, no i jakie pan ma na to dowody? Na co on stwierdził, zobaczy pan na fundację Cecila Rhodesa. Fundacja, zobaczy pan, że praktycznie większość polityków z najwyższej półki amerykańskich, kanadyjskich, australijskich, nowozelandzkich była prowadzona za rączkę przez Fundację Cecila Rhodesa. Fundacja wybierała ich spośród uzdolnionych uczniów, już uczniów liceów, szkół średnich i później prowadziła ich przez studia i później także, no tutaj Mel Gibson rzucał nazwiskami, premier Kanady, premier Australii, tacy a tacy ministrowie, takie osoby z amerykańskiej wierchuszki.
No i to wszystko byli tylko Anglosasi, prawda? Założenie Cecila Rhodesa, żadnych starszych braci w wierze, tylko Anglosasi. Tych starszych braci w wierze usuwać. No i teraz do czego zmierzam? Znaczy, po pierwsze, no, ktoś by powiedział, no jeżeli było tak, to jednak ci starsi bracia w wierze nie mieli takiego wielkiego wpływu w masonerii. Ale pytanie, czy Cecil Rhodes mógł zostać najbogatszym człowiekiem świata sam? Znaczy, że sam podejmował działania, sam wkładał pracę, realizował swoje pomysły, no i osiągnął takie bogactwo. No i ktoś powie, no nie, sam nie mógł, musiał mieć układy. No i to prawda, miał układy. I jakie miał układy? Kto go wspierał? Odpowiedź, wspierali go z całą mocą Rothschildowie. No i tu zaskoczenie, prawda? No bo Rothschildowie, jak twierdzi Song Hongbing, to oni doprowadzili do nielegalnego oczywiście przekazania planów broni atomowej Rosji Sowieckiej. Nigdy nie wykryto tego głównego winowajcy. Podejrzewano, że to właśnie Rothschild. Chodziło o to, żeby Rosja zaakceptowała powstanie państwa Izrael. No i teraz Rothschildowie popierali Rhodesa, pewnie pożyczali mu pieniądze, powodowali, że się otwierały przed nim różne drzwi. W każdym razie, no jakby wbrew logice, wbrew sobie, wbrew interesów tych, których niezgodnie, nie do końca w sposób właściwy Jan Paweł II nazywał starszymi braćmi w wierze, bo nie starsi, tylko młodsi, tak naprawdę, wobec chrześcijan. Jakie wnioski z tego należy wyciągnąć? Kto jest najważniejszy w masonerii? W masonerii najważniejszy jest szatan. Jedni mu się całkowicie podporządkowują i uznają wprost i z pełną świadomością, że on jest szefem i należy wykonywać jego rozkazy. Inni Uważają się sami masoni za bogów równych szatanowi, ale niemniej szatana uważają za no, ważną personę, a poza tym program masonerii no to jest w istocie, był, jest i będzie program szatana. Prawda? Tutaj w tym programie nie ma czasu na to, żeby o tym opowiadać. Zresztą opowiadałem o tym w wielu różnych programach, pisałem w wielu książkach. I Rothschildowie popierali Cecila Rhodesa, bo było to zgodne z życzeniami szatana, bo było to dzięki temu można było realizować, przyspieszać ten plan szatana. Tyle na dzisiaj. Dziękuję Państwu bardzo.